Okej. Działa. Jeszcze raz.
Board Book of Octavius, Captain of the Tortoise. The morning entry for the twelfth day in the month of Mars in the fourth year of the godlike Emperor Travianus Augustus Caesar.
Dobra, jedziemy.
The Tortoise is on course, driven by a wind from the southwest.
Piękny klasyk.
Tomorrow we will have crossed the treacherous Sea of Storms.
Jedna z moich pierwszych gier.
If all goes well, we will have reached the Latonic provinces in four days.
Cyka. Oj, ta pikseloza.
The second entry on the evening of the same day. Clouds are gathering on the horizon.
Na O B S-ie lepiej wygląda niż u mnie na monitorze.
We are still on the Sea of Storms.
<laughs>
I am praying to all the gods.
Mm.
We are expecting a long and dark night.
Jednak rozdzielczość dwa na tysiąc czterysta to tak nie pod ten, nie pod tą grę. Ale na O B S jak jest zmniejszona, zmniejszona obraz, to nawet wygląda dosyć ładnie.
The morning entry for the eighteenth day in the month of Mars. The storm pounced upon us like a predator in the night, and I had to throw out the drag anchor. For four terrible nights, the wind drove us deep into the darkness. The lookout was the first to notice the danger when a lightning bolt illuminated the fatally close rocks.
Tylko co najlepsze, chyba nigdy nie oglądałem, jak byłem dzieckiem, e, intro. Chyba nigdy nie oglądałem intro całego, to musiałem skipować. W sumie długie intro.
The Tortoise no longer exists. What remains of my trusty ship is now driftwood on the sandy coastal bank of this unknown island. The stars tell me that we are nowhere near the familiar trading routes. We cannot hope to be found soon. But let the gods be thanked, we are still alive, and the island appears to be fruitful. We still do not know if we are the only people here.
Mm. Spoilery nie są. <laughs> U. Mm, piękna gra. Wspomnieni czar. To nic. Rzymska kampania. Zobaczymy opcje. Rezolucja obrazu. Dalej się nie da. Niżej, niżej myszki nie mogę opuścić. <laughs> Okej, mam nadzieję, że to nie będzie problemem. Yy, World Campaign. No to, bo to jest edycja Gold. Nie, rzymska. Możemy sobie wybrać yy, rozdział. O dziwo, mam już odblokowany czwarta. To nie dlatego, że już grałem. Ale to dziwne. Nie, nie pamiętam, żebym miał, miał save'y. No, nie, miałem restart kompa, niemożliwe, że miał save'y. No dobra, play chapter. Oj. Dobra, to jest i tak pierwszy. Pierwszy chapter, tak czy inaczej, jako introduction. Eee, dobra, zaczynamy. No. Gierka jest piękna pod względem, pod względem graficznym. Jak to się grało? Spacją podświetlamy e, możliwość budowy, gdzie możemy postawić odpowiednie budynki. No nic, to co? Zaczynamy od czego? No, zaczynamy od drewna i kamienia. Eee, podstawowe budynki, budowa drożek, dróżek. Już pierwszy taki hej, co się dzieje, nie mogę przybliżyć, nie mogę scrollować. <laughs> Okej. Nie mogę... Dokładnie, nie mogę wsadem y, latać po, po mapie, muszę strzałkami. No, nienaturalne na dzisiejsze czasy. Dobra. Yy, I drugi guzik myszki przesuwa, przesuwa ekran. Dobra. Buduje się drewno. Teraz się będzie budował kamień. Zawsze jak kiedyś grałem, starałem się za wszelką cenę unikać, yy, unikać niszczenia budynków, czy stawiania może budynków w takich miejscach, w których yy, przeszkadzałoby mi budowanie innych budynków na wyższym, wyższym tierze. Nie wiem, czy dobrze to, czy dobrze to określam. Ogólnie mamy małe budyneczki, takie jak yy, drwala i kam tego kwarek, kamieniarza. No i kamieniarza w sumie. E, mamy drwala i kamieniarza i je można budować na, na najmniejszej kratce, tak? Potem mamy większe budynki, takie jak tartak, który można budować, który zajmuje już trochę więcej miejsca, więc trzeba go wybudować. Więc trzeba go wybudować na przynajmniej na ikonie z dużym budynkiem, średnim budynkiem, tak? A jak mamy duże budynki, takie jak w tym wypadku, jeszcze nic, ale będziemy mogli budować farmy i będziemy mogli budować jeszcze zamki, to one będą potrzebowały najwięcej miejsca. Obvious.
I zawsze jak stawiałem, stawiałem budynki, to nie patrzyłem się, a czy potrzebuję w tym miejscu kolejnego drwala, tylko a postawię go w tym miejscu, że przypadkiem, o tak jak tutaj, mogę pójść drogę tędy i skasować tą możliwość postawienia tu budynku, albo mogę zapuścić, zapuścić dróżkę na dół i w taki sposób pominąć, aby móc wybudować, no, lol, nie w tą stronę, aby móc wybudować w tą stronę jeszcze budynek. Nie zawsze to ma sens, bo czasami bardziej istotne jest położenie niż e, ilość budynków, no ale takie rzeczy człowiek uczy się dopiero z czasem. Jak dostaje mocno w cztery litery i przegrywa. Gra jest bardzo powolna. To jest jedna chyba z zalet tej gry. Ona jest wolna. Tu się nie trzeba śpieszyć. Nie trzeba, nie wiem, skupiać się na stu różnych elementach naraz. Wystarczy wybudować, poczekać. Bardziej trzeba pomyśleć nad tym, co się robi i gdzie się robi. No czasami jest istotna szybkość, ale to tylko wtedy, gdy no, wróg czai się u bramy. Hmm. Wtedy bardziej polega to na nie ilości kliknięć, bo tutaj właśnie tak jak teraz mogę sobie siedzieć i gadać. A zanim mi przyniesie jedną kłodę, mogę go powiększyć lupką. Zanim mi przyniesie jedną kłodę e, e, ludek, to i tak minie tyle samo czasu, niezależnie od tego, co zrobię. Mogę ewentualnie tylko na przyszłość zaplanować. A dobra, w tym miejscu będę budować, nie wiem, farmy, no to już postawię wcześniej, nie wiem, budynki, które do tego się przys- przysłużą. Eee... O, na przykład tu. O, w złym miejscu flaga. Właśnie. Mogę postawić flagę tu, albo... A, tu będzie. Teraz to skasowałem wszystko, swoją drogą. Jeszcze nie mogę budować yy, żadnych innych budynków yy, poza tymi podstawowymi, czyli drewno, kamień i tartak. No, to jest taki samouczek. Tak dużo czasu spędziłem tutaj za dzieciaka, starając się rozkminić co i jak. O Jezu, piękne wspomnienia. I tak, czekamy. Jest jeszcze chyba guzik bodajże X. Nie jestem pewny, czy to jest X. Nie, to był gdzieś tu P, ale to jest pauza. Jest guzik przyspieszenia czasu. Nie wiem, co to jest w ogóle. Co to robi B? Nie wiem. O, jest. V. V przyspieszę czas troszkę. Niedużo. To jest tylko jeden poziom niestety tego przyspieszenia. Ale one tam szybciej, szybciej wszystko się dzieje. Trochę szybciej. No.
Poza tym z racji tego, że nigdy nie, nie wsłuchiwałem się w intro, ani nie, nie czytałem tych ścian tekstu. Nawet nie wiem, czy po angielsku umiałem czytać wtedy. Na pewno rozumiałem co i jak, albo uczyłem się lepiej. To nie wiedziałem, czemu pierwszy nasz budynek i tak wygląda. Nasze headquarters, nasz baza wygląda w taki sposób, że to jest tylko tent. No, to wynika z samego intra, że się rozbiliśmy, nie? No. Dobra, przyspieszę ten czas, bo nie ma co tracić. Mogę wybudować sobie jeszcze jednego kuara. Drewno już tam się zbiera. Kamień też, więc nie zabraknie. Tam trochę jest na start w headquartersie. Więc nie ma, nie ma z tym problemu. Dobra, kolejnego quarry. Czy tutaj chyba nawet nie powinno być w ogóle problemu z surowcami. Przynajmniej nie w tej pierwszej, e, pierwszej misji. O. Kolejny błąd troszkę. Wąskie gardła. W sumie podobnie jak w Factory w chwili obecnej, jak mamy jedną tylko linię, to ma tą określoną przepustowość. W sumie przepustowość jest określona w momencie, gdy budujemy drogi. Jak jest zielona, to znaczy, że o. Forester, dobra. Kolej, kolejny upgrade, dostaliśmy Forestera. Będzie można go wybudować. Bo jednak drzewa same się nie... I to też jest fajne, drzewa ścinasz i musisz je e, reforestować. Jezu, musisz je ponownie sadzić, bo inaczej może ci surowców zabraknąć. Co kilka razy nie powiem, zdarzyło mi się w przeszłości. Jak się za, za późno wybuduje leśniczego, to, to jest problem. E, I tak, te wąskie gardła. Wąskie gardła polegają, że postacie ruszają się w takim, a innym tempie i mogą przenieść tylko jedną rzecz, która zalega na skrzyżowaniu. E, ta mapa jest wbrew pozorom niepłaska, a ma wzniosłości. Różne, różne są wysokości. Na przykład mamy zielone. Jak mamy zielone, to znaczy, że jest na równo i najszybciej będzie pokonywał tą trasę ludzik. Gdy mamy czerwone, to ma już pod górkę i to jest już droga dłuższa. Więc jakbyśmy budowali tylko na samych czerwonych, to ten sam odcinek trasy by dłużej zajął. E, e, to jak oni się nazywają ci pierwsi? To są po prostu cywile, tak? Pracownicy, helper, ta, pomocnicy. Mamy pomocników, budowniczych. O, pierwsze baraki dostaliśmy. Na jedenasty dzień e, po rozbiciu. Teraz Coś jeszcze dostałem, nieważne. Eee, o, są baraki, pierwsze drewniane. Ja to nazywam drewniane baraki, bo są w sumie z drewna. Chociaż z kamienia też tam trochę jest, ale e, wyglądają najmniej, najmniej wytrzymale z wszystkich, które będziemy do tej pory mieć. O, jest informacja. Nowy budynek, Forester i baraks, baraki. No i dobra. I tu właśnie odnośnie tego wąskiego gardła. To jest wąskie gardło. I długo, bardzo dużo czasu zajmuje przeniesienie stąd tutaj tych składników, elementów, czy tam resursów. Dóbr. O, chyba najlepsze słowo, dóbr. Mogę zawsze budować drugą drogę, ale tu postawić flagę i teoretycznie jak coś będziesz miał iść do góry, no to taktycznie i praktycznie pójdzie tą drogą. Hmm, chyba od razu od razu odpaliłem e, którymś guzikiem cyferki na... O, S-ką, tak. S-ka pokazuje, jak dużo procent wydajności ma dany budynek. Jeżeli nie działa, to znaczy, że jest zero. Jak działa sprawnie, to jest sto. No i wszystko pomiędzy. No i tyle. To jest tak naprawdę piękno tej gry. I się czeka. Oczywiście.